Informacje są sprzeczne, niepełne, a w większości niepokojące. To, że Kompania Węglowa jest w bardzo trudnej sytuacji, to wiadomo. I przy tej okazji moim zdaniem wykonywane są dość nerwowe, takie krótkowzroczne posunięcia, które są groźne dla mieszkańców Gliwic, Rudy, Zabrza i wielu innych miast. Dlatego, że one się sprowadzają de facto do likwidacji kopalń i co więcej, ja mam e, przesłanki, żeby podejrzewać, że ta likwidacja dotyczy wcale nie najgorszych kopalń, tylko takich, które mają ogromne perspektywy jeszcze funkcjonowania, a teraz de facto poprzez ograniczenie wydobycia jeszcze bardziej podwyższy się jednostkowe ceny wydobycia jednej tony węgla. Bo mówienie o tym, że w takiej kopalni jak Sośnica-Makoszowy, która ma zbyt rozbudowaną infrastrukturę, bo wskutek zaniedbań jej nie ograniczono, nie wykonano inwestycji, w tej chwili tona węgla z tej kopalni jest bardzo wysoka. Jeżeli tam się jeszcze ograniczy wydobycie, to w efekcie ten koszt jednostkowy będzie jeszcze wyższy i za chwilę będą naprawdę dobre powody, żeby już z pełnym przekonaniem tą kopalnię fizycznie zlikwidować. W tej kopalni są udokumentowane złoża węgla, które wystarczają na dziesiątki lat eksploatacji. I bieżąca sytuacja rynkowa nie może być dobrym usprawiedliwieniem działań, których skutki będą przez dziesięciolecia. Oczywiście nie można zapomnieć o tej sferze społecznej. W kopalni pracuje parę tysięcy ludzi. Nawet w wyniku ograniczenia wydobycia pracę straci też parę tysięcy osób. To jest dość szczególny przemysł na Śląsku i to nie jest zamknięcie jakiegoś zakładu, tylko kopalni, która daje pracę ludziom, którzy mają kompetencje, kwalifikacje do pracy właściwie tylko w tej dziedzinie i utrzymują rodziny, w których często tylko oni są zatrudnieni. Kopalnia Sośnica-Makoszowy powstała przez połączenie dwóch kopalń, Sośnicy i Makoszowy, dziewięć lat temu. W programie była zapisana kwota nawet trzystu milionów na inwestycje. Wskutek tych inwestycji część majątku zostałaby zlikwidowana, nadmierna. W tej chwili ten majątek trzeba utrzymywać i to powoduje zwiększone koszty bieżące.
Inwestycje miały spowodować, że jednostkowa cena tony miała być prawie o sto złotych niższa. Gdyby to zrealizowano, to teraz ten węgiel byłby konkurencyjny. To wciąż można zrealizować. I teraz, kiedy się grunt pod nogami pali, likwidowanie tej kopalni jest moim zdaniem błędem nie do przyjęcia. Jako że dotyczy to naszych, naszych miast, mieszkańców Gliwic, Rudy i okolicznych miast, uważamy, że to jest problem również samorządu i dlatego samorząd się angażuje w problem. W ramach tego zaangażowania ja po pierwsze wystąpiłem do kompanii węglowej, aby ten tajny program naprawczy udostępniła, dlatego że nie można utajniać dokumentów, od których zależy los tysięcy ludzi. Jeżeli są tam jakieś elementy tajemnicy handlowej, to można je z tego programu usunąć. Po drugie, mając sprzeczne informacje na ten temat, jako miasto postanowiłem, że zlecimy ekspertyzę sytuacji ekonomicznej, ale również tej górniczej w kopalni Sośnica-Makoszowy. Czyli będziemy mieli własną, niezależną ekspertyzę na temat przyszłości kopalni.
Powinien być opracowany mądry i długofalowy program naprawczy. My nie jesteśmy za restrukturyzacją tego przemysłu. Jesteśmy jak najbardziej za tym, że i wiemy o tym, że zmiany są konieczne, ale nie takie, jak w chwili obecnej nam proponują. W przypadku kopalni Pokój ograniczenie wydobycia do jednej ściany to jest również likwidacja kopalni, bo o wydobyciu też, na wydobycie również ma wpływ warunki geologiczne. Nie wiemy, co się stanie w trakcie wydobycia i gdy ściana stanie, bo nie będzie można ją wydobywać węgla z niej, świadczy to o tym, że kopalnia zostanie zamknięta. Tu również jest redukcja zatrudnienia o kilkaset osób. A wiemy i mamy taką świadomość, że są inne możliwości rozwiązania tego problemu. Wiemy, że strona społeczna ma też swój program naprawczy i również jest za tym, żeby restrukturyzację górnictwa przeprowadzić. I chciałam jeszcze dodać to, co ciągle mówiłam, że węgiel to jest nasze naturalne dobro. To węgiel jest na naszym terenie. Nie wiem, czy Państwo słyszeli dzisiejsze doniesienia, że ograniczono nam z Rosji dostęp gazu. Czyli proszę zobaczyć, że i mam nadzieję, że nie staną się moje słowa prorocze, że za chwilę całkowicie kurek z gazem zostanie nam do naszego kraju obcięty.